Artur Opman, Jak to trudno się zakochać. Aż mi z żalu łzy się kręcą, aż ze złości chcę się szlochać, gdy pomyślę, jak to trudno, jak to trudno się zakochać. Tak bym chciała zbudzić w sercu złotolistne uczuć kwiecie, a i pora już po temu, bo 16 lat mam przecie. Do miłości pełna jestem i ochoty, i zapału, lecz cóż z tego, proszę państwa, kiedy nie mam ideału? Nie, niedobrze się wyrażam. Zawsze <laughs> głupstwo jakieś strzelę, bo właściwie to ja. Ideałów mam za wiele. Wtem przyczyna mojej troski, wtem tkwi właśnie bieda cała. Przez pół roku 4 razym się kochała. 4 razy? <laughs> Co ja mówię? Zaraz. 1, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. A, ten kuzyn cioci Teci. Tak. Jak mamę kocham 9. Rozpacz chwyta mnie prawdziwa, bo widzicie, moi państwo, jaka jestem nieszczęśliwa. Ledwo w jednym się zakocham, już mi zaraz inny w głowie. Ten ma oczy takie śliczne, dziwną słodycz ów ma w mowie. Całe życie, szepcę sobie, całe życie serce w turzy. Aha, gdzie tam? Tydzień, tydzień, ani jednym dzionkiem dłużej. Ach, mój Boże, ach, mój Boże, z każdym, z każdym mam to samo. Ja się państwu wyspowiadam, jakby przed rodzoną mamą. Wtedy naprzód nasz profesor. To na pensji jeszcze było. Staruszeczek, taki siwy, z taką twarzą dobrą, miłą. Ach, kochałam go szalenie.
Mam do niego listów pakę, potem już nie, dał mi dwóje i zażywał wciąż tabakę. Po tym starym tabaczarzu były nawet ambarasy. Zakochałam się okrutnie w mym kuzynku z 7. klasy. Krótko trwała owa miłość, zgasła w samem wnet zaraniu, bo powiedzieć taki smarkacz i ja, panna na wydaniu. Po kuzynku był poeta. Ach, lubiłam go ogromnie, jak on oczy wzniósł w górę, jakie wiersze pisał do mnie. Jeśli chcecie, to się wezmę do poezji tych czytania. Ten poeta był studentem, miał medyczne porównania. Ukochana pani Mario, łatwiej z ferbą lub malarią, łatwiej z dżumą iść w zawody, niż z miłością w piersi młodej. Twoich cudnych oczu dwoje tak ćwiartuje serce moje, tak mnie moc ich rwie zaklęta, jak Kosiński tnie pacjenta. Użycz luba swej protekcji, nie rób na mnie wisekcji, bo mnie czeka dola taka, jakbym ptisis miał lub raka. Wiersze ładne, ani słowa, lecz zerwałam, będąc szczera, bo poezji jego żadnej wziąć nie chcieli do kuriera. I tak było z 9. Jakże teraz mam nie szlochać? Co tu robić? Co tu robić, by naprawdę się zakochać? Tak, zakochać, by żyć wiecznie pod miłości jasnej władzą. Ja już nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może państwo mi poradzą.